Hejo, witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj to jest kolejny odcinek ze Stajni Marzeń i wiem, że tydzień temu nie było odcinka, ale mi się to nie nagrało. Ja zrobiłam odcinek, ale on, <laughs> on mi się nie nagrał po prostu. Um, zrobiłam parę rzeczy. Zrobiłam jedno zadanie, bo ogólnie cały odcinek miał polegać na tym, że szukamy jedzenia na studni i w ogóle wszystkiego dla konia, żeby się nim zająć. Yy, ale to mi się nie, nie nagrało. Teraz jestem pewna, że to mi się nagrywa. Sprawdzałam kilka razy. <laughs> Um, o nie, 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 nie nowa gra, tylko czytaj, czytaj grę. I teraz tak, wchodzimy na naszą kochaną cholibkę. <clears throat> Jestem po wstawieniu wam właśnie filmu. Yy, słuchajcie, yy, tak, yy, no proszę bardzo. Yy, jeżeli wiecie, bardzo proszę, żebyście mi napisali, jak zdobyć jedzenie, wodę, yy, jakby nie będąc tylko w, w rumowisku, bo tak to ja bym musiała cały czas się wracać tutaj po jedzenie i po wodę. Yy, znaczy w sensie nie, nie, nie po jedzenie, bo bym mogła niby zarobić to, nie? Tylko problem w tym yy, wody, bo ja nie widziałam nigdzie studni, tylko tutaj widziałam studnię i nie wiem, jak mam inaczej, inaczej to zdobyć. Nie chcę cały czas się koło tego rumowiska całego kręcić. Yy, na razie będziemy się kręcić, będziemy tutaj sobie robić dzisiaj zadanka. Zrobiłam parę bez was, yy, bo jak mówiłam, nie nagrało mi się. <clears throat> Ale tak, zacznijmy sobie tutaj od tego sklepikarza. Hej Cholibka, możesz wyświadczyć mi przysługę i zawiesić ten anos na tablicy ogłoszeń stadniny w rumowisku? Bardzo chciałbym znaleźć kogoś, z kim mógłbym dzielić radość otaczającej nas wiosny, ale nie mam odwagi, aby poprosić kogoś osobiście. Wiesz, chyba spaliłbym się ze wstydu. Anonos? Anonos? Ananas. <laughs> Ananas. E, właśnie jak mówiłam, jestem po wstawieniu e, filmu. Ojej. E, bo powiadomionko, ale pewnie go nie słyszeliście. A jak tak, to, to sorry. Ym, wstawiłam wam film, jak zmieniło się y, star stable. W prawym górnym rogu będziecie mieli to wyświetlone pewnie.
Okej. Okay. Nareszcie wiosna. Chcesz się uspędzić ze mną? Lubię długie spacery po ogródkach i plaży. Lubię koty i psy i dzieci i kres kreskówki. Zostaw odpowiedź dla Manuela w sklepie i zatytułuj ją Powietrze aż pachnie miłością. Dobra, i teraz do tego Manuela całego wracamy w ogóle. Można się w S S O nazwać Manuela? E, Martyniusz, taka youtuberka jedna. Nie wiem, czy znacie. Może pewnie znacie. <clears throat> Jest dość popularna, mi się wydaje. E, ma właśnie Manuela. <laughs> A tutaj mamy Manuel. No proszę. Ale to domowisko jest prześliczne. W ogóle jest tak ciepło. Kiedyś do lasu jadę. Na spacer. Hmm. Nie, czemu? Gdzie? Ja nie wiem, gdzie ja mam robić... O, no teraz tam jest serducho. Ja nie wiem, gdzie ja mam robić te zadania całe. Um, w sensie, jak skończę, to dokąd, do kogo mam wrócić? Nie wiem. Właśnie przeczytałam notatkę. O, tutaj proszę. Właśnie przeczytałam notatkę, którą wywiesiłaś dla mnie. Manuel jest uroczy, ale nie mam odwagi powiedzieć mu tego, mu tego sama. Możesz to zrobić za mnie? A tak w ogóle to jestem Jaśminka. O. E, Jaśminka? Co masz na myśli? Ona jest dużo za ładna jak dla mnie. Co mam zrobić? Myślisz, że ona naprawdę chce? Może nie, nie, nie zaszkodziłoby, gdybym spróbował. Może muszę o tym pomyśleć. Hmm, dobra. Skończyłem. Zadzwonię do niej już teraz. Dzięki za informację. Wróćmy do Jaśminki. Jaśminka. Chyba, że to wszystko z tych krótkich zadań. Nie, już, koniec! Co, poważnie? Okej, to gdzieś indziej. A tam jest ten Janek Bułany! Nie, to gdzie teraz mam robić zadania? O nie, musimy jechać gdzieś daleko. No super, genialnie po prostu. Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy w tym momencie. Może Janek Bułany ma coś innego do zaoferowania oprócz swoich wyścigów. Nie, nie chcę tego zrobić. Bułany, ogarnij się. Nikt, nikt nie chce twoich wyścigów ujeżdżeniowych. Boże, masakra. E, także tak, y, y, sprintem jedziemy na zadania. Gdzieś, nie wiem gdzie jeszcze. Wytnę wam, jak tutaj jadę, bo to takie nudne. Takie... Słuchajcie, jesteśmy właśnie tu, tutaj yy, na tej, na plaży.
E, dziękuję za oczyszczenie plaży ze szkła. Wiem, że Bromek e, Bubr Stępowicz, że co stadniny w Buchowisku właśnie kupił nową klacz, którą chce wypróbować, a ja myślę, że mój tor przeszkód będzie ku temu idealny. Czy możesz dać mu znać, że zawsze może do nas zajrzeć? Nowa stajnia równa się naj, naj, najpewniej ten, studnia i te inne sprawy, więc ja jestem szczęśliwa. O tam, dobra. Ładnie, ładnie. Koniu, szybciej. Nie mam całego... O Boże, jak to jest pięknie! Jak to jest ślicznie. Wow, jaki ładny most. To jest ładnie. Chciałabym mieszkać tak na wsi. Mieszkam w zapieziałym mieście. Nie polecam. Tak, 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 tak. Dzień dobry. E, kolejnym obrażonym Marleju. Um, wiadomość od Ali, jak miło, domyślam się, że to ty pomagasz yy, Judycie Pasiejkonik w przygotowaniach do obozu jeździeckiego. Złożyłam mi już ofertę kupna mojej stadniny, ale nie wiem jeszcze, czy naprawdę chcę ją sprzedać. Jeśli chcesz nam pomóc, to świetnie, płacę lepiej niż Judyta, uwierz mi, jeśli już zaczniesz pracować w moich stajniach, zapomnisz o pracy gdziekolwiek indziej. Po prostu nie będzie ci to opłacać, spójrz na ten znak, wiesz już, jakie mam dla ciebie zadanie. Dobra. Ja wam pokażę, jakim bardzo łatwym sposobem można ukraść siano. Ja wam pokażę, jak można ukraść siano. Tak, żeby go sobie nie kupować. Patrzcie. Idziecie sobie nakarmić konie w stajni. Ja to odkryłam, jestem z tego bardzo dumna. Kradniecie siano. I w tym momencie możecie nim, ka- nim karmić konia. Nie, nie tylko te konie, ale swojego konia. I macie osiem sian, w sensie już, znaczy pięć dodatkowych sian za darmo, koniu. Musimy udowodnić wszystkim, jakie to łatwe. Moment. Moment, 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 moment. Musimy wszystkim udowodnić, jakie to jest proste. I po co wydawać pieniądze? Po co? Jak można tak łatwo? Teraz obczajcie to.
I macie nakarmionego konia. No, po prostu marzenie, co nie? No. Więc taki lifehack dla tych, co grają. Nie musicie kupować, możecie po prostu ukraść. No. Ym, e, cześć Cholibka, cudowna wiosna, prawda? Jedyna chmurka na moim horyzoncie to obawa, że Judyta Pasikonik, właścicielka stadniny w domowisku, może chcieć obrócić naszą zatoczkę w jakąś atrakcję turystyczną. Tak sobie myślę, czy możesz zaniesiesz Laurze ze stadniny w Bawiście trochę moich świeżo upieczonych babeczek, właśnie wyjęte z piekarnika. Babeczek czy bułeczek? Bułeczek. Chyba bułeczek. E, której? Jakiej? Gdzie to? Aż tam? A nie, to w sumie nie, nie tak daleko. Także no, taki lifehack dla tych, co nie chcą siana kupować. Ale ładne mostki! Czemu ja się tak zachwycam tą grą? Przecież ta grafika wcale nie jest taka jakaś cudowna, ale no, no. To jest pięknie, to jest pięknie, cudownie. O! No proszę. Moment, nie, źle, źle pojechaliśmy. Nie w tą stronę. Tam bardziej. Um, Twój koń źle się czuje? Nie, nie, nie czuję się źle, czuję się dobrze, może jechać ile chce. Co, co ty gadasz? Mój koń się dobrze czuje, on jest ze mną szczęśliwy. Nie, mój koń jest szczęśliwy, naprawdę. Nie, on jest szczęśliwy. Ja wiem lepiej, ja wiem lepiej. Nie! Kurde, ja wiem lepiej, ja wiem lepiej. Ja wiem swoje, wiem, że on jest szczęśliwy. Następny poziom. Już szósty, no proszę. Ktoś wie, kiedy się kończy ta gra? W sensie, jak wszystkie zrobię te misje, zadania? O, ale ładnie słońce, to ten... A zaraz będzie zachód chyba. No i dobrze. Tutaj napoimy tego konia, Boże. Ehm, świeżo upieczone babeczki, cudownie. Ciekawa jestem, co się za tym kryje. Nie zrobiłaby tego, jeśli nie ma jakiegoś ukrytego planu. Cześć Cholibka, dobrze Cię widzieć w stadninie w Bawiście. Słyszałam, że wykonujesz pewne prace dla Judyty, pasikonik w domowisku. Wiesz, ona zadała mi pytanie, czy nie zachciałabym wypożyczyć jej mój wybieg i stajnię na czas trwania obozu jeździeckiego. Jeśli się na to zdecyduję, a jeszcze nie jestem pewna, to chciałabym, aby były w doskonałym stanie. Byłabym wdzięczna za pomoc w różnych pracach w stadninie, a jeśli masz wątpliwości, to zdradzę Ci, że płacę lepiej niż w domowisku czy w buch buchtowisku. I to dużo lepiej! Sprawdź ogłoszenia! E, Okej. Ale mnie interesuje tylko, żeby ukraść ci siano.
Możemy spokojnie chodzić w tych samych ubraniach dwadzieścia cztery na dobę, cały czas, w ogóle ten. Jedynie chciałabym, żeby mój koń był ze mną szczęśliwy. Idziemy kraść siano. Okej. Przy okazji tutaj y, go napoimy i te wszystkie rzeczy. Okej. Ale ładnie! Uuu, Sabrina. Słyszałam, że próbujesz zostać prawą ręką Judyty Pasiekonik, ale w starciu ze mną nie ma szans. Mój ojciec ją zna i będzie sp- sponsorem obozu, więc praktycznie ja już dla niej pracuję. Zorganizowałam małą trasę dla uczniów, którą możesz wypróbować, jeśli chcesz. Jestem przekonana, że okaże się dla ciebie za trudna. Występowała w wielu częściach i dalej się nie zmieniła. Ale ładnie. Nie lubię wyścigów w stajni marzeń, chociaż na tym głównie się opiera, ale tutaj myślę, że może być okej, takie tereny. Ym. Dziękuję ci, Sabrina. Mhm, mhm. <clears throat> Idziemy spać. Zapisać grę. Okej. No i idziemy <clears throat> spać. Dziękuję Wam bardzo za <laughs> oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby, że możecie kraść spokojnie siano ze stajni marzeń. Do widzenia.